Chciałbym złożyć najdziksze życzenia
dla wszystkich kibiców, kibiców futsalu, kibiców piłki nożnej, dla naszych rodzin, dla zawodników, dla trenerów,
kibicom, e, żonom, dzieciom, wszystkim.
Dla was, dla waszych najbliższych. Życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia.
Przeżytych w głębokiej refleksji w gronie najbliższych.
Byście przeżyli radośnie w rodzinnym gronie.
Przede wszystkim zdrowia, bo tak naprawdę bez tego to ani rusz.
Pociechy ze wszystkiego, co nas otacza.
Najważniejsze, nie zapomnijcie o waszych brzuchach w czasie świąt.
Oraz szczęśliwego nowego roku wszystkim.
Żeby było więcej dzikich emocji, więcej dzikich atrakcji.
Niezapomnianych wrażeń na naszych meczach w następnym sezonie. Mamy nadzieję, że nie zawiedziemy Państwa oczekiwań.
Żeby następny rok był jeszcze lepszy od tego.
Naszym kibicom trzymajcie za nas kciuki w przyszłej rundzie.
Żeby nam się chciało wstawać w poniedziałek do pracy.
Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam Agatę, Julcię, mamę, tatę, <laughs> wszystkich. Cześć, do zobaczenia na meczu.